Panie pośle, jest pan przedstawicielem społeczeństwa łódzkiego, które w pewnej części na pana głosowało jako przedstawiciela Kukiza 15. Czy ma pan jakiś pomysł dla Łodzi?
Są pewne rzeczy, które da się załatwić tylko i wyłącznie na poziomie samorządu. I tutaj nie będę obiecywać, czy że jestem w stanie doprowadzić do większej ilości mieszkań komunalnych, czy rzeczy, których po prostu poseł nie może. Natomiast są rzeczy, które dla Łodzi warto zrobić na poziomie centralnym. I to jest pierwsza rzecz bardzo ważna, to jest tunel średnicowy. Nie może być tak, że żeby dojechać gdziekolwiek do Europy, trzeba było jechać do Koluszek. No, Łódź jest na tyle dużym i godnym miastem, że może mieć szybką kolej u siebie. Do tego jest potrzebny tunel średnicowy. Aby tunel średnicowy powstał, potrzebna jest ustawa, którą przygotowuję. Ustawa o gruntach, o warstwowości gruntów. Dzięki temu będzie można łatwiej przekopać tunel średnicowy łączący ze sobą dworce
Czyli mówimy o
Łodzi Fabrycznej i Kaliskiej.
Kaliskiej. Łódź była drugim co do liczebności miastem Polski. Dzisiaj spadła na trzecie miejsce i widzimy, wyludnia się. Z tego, co mamy informację, pan poseł głosował przeciwko programowi 500+. Z czego to wynikało i czy tak naprawdę to nie była pomyłka?
500 plus projekt zaproponowany przez Prawo i Sprawiedliwość jest złym projektem, bo tworzy 7 tysięcy nowych urzędników, kosztuje nas i kosztować nas będzie bardzo, bardzo dużo pieniędzy. Te same pieniądze, które można było uzyskać zamiast wydawać na dopiero drugie dziecko, można było mądrzej wydać na każde dziecko. My zgłosiliśmy jako ruch Kukiza projekt zakładający możliwość odliczenia od podatku, a dla tych, co nie zarabiają, podatku ujemnego, czyli niezależnie od tego, czy by płacili podatek, pieniądze by otrzymali. Pozwoliłoby to na zmniejszenie biurokracji i przyznanie dużo większych środków na obywateli. Głos przeciw.
Czyli tu problem nie wynika z tego, że nie dać im pieniędzy, tylko problem wynika z sposobu dystrybucji.
Znaczy sprawiedliwe społeczeństwo. Tak, no to są bardzo ważne kwestie. Biurokracji ile jest w Polsce, każdy widzi i myślę, że nikomu się to nie podoba. Nie ma sensu tworzyć kolejnych biurokratycznych pożeraczy naszych pieniędzy, które trzeba najpierw wyjąć z naszej kieszeni, z naszych podatków, po to tylko, żeby kupić sobie wyborców.
Bytów takich, tak.
Stwórzmy system realnie działający i nie kosztujący nas tak dużo.
W 2022 roku ma być Expo. Między innymi Łódź jest rozpatrywana jako jeden z kandydackich miast. Pan poseł ma pomysł na to jakoś, czy nie?
To jest specyficzne, tak zwane małe Expo. Tym razem tematyką tego Expo 2022 ma być rewitalizacja. Trudno, żeby inne miasto w Polsce mogło tak bardzo potrzebować tej rewitalizacji i tak bardzo móc się pochwalić dobrymi faktami. Myślę, że jako nie tylko łodzianie, ale jako Polacy powinniśmy zrobić wszystko, żeby Żeby zwiększyć możliwości łódzkie, zwiększyć szanse na wybór. Jednym z konkurencyjnych miast jest miasto w Tadżykistanie, które już teraz inwestuje bardzo duże środki w to, żeby wygrać konkurs na Expo 2022.
No ale przecież ładne mamy fronty <laughs> na Piotrkowskiej.
No rewitalizacja nie polega tylko na odmalowaniu pierwszych samych frontów kamienic, ale polega również na przygotowaniu tego, co się dzieje w środku. A w środku bywa bardzo, bardzo różnie. I to nie tylko chodzi o same budynki, ale też o ludzi. Rewitalizacji wymaga również społeczeństwo, które coraz bardziej dziedziczy tą swoją nieszczęsną biedę, coraz bardziej idzie w złym kierunku. My jako parlamentarzyści, my jako rządzący powinniśmy zainwestować naprawdę duże środki w to, żeby łodzianom chciało się wyjść z domu, chciało się szukać pracy i mieli gdzie ją znaleźć przede wszystkim.
No ale łodzianie wychodzą z domu i z Łodzi wyjeżdżają.
No to jest duży problem. Znaczy, jak mało studentów, którzy tutaj studiują, a uczelnie są naprawdę dobre, zostaje w Łodzi. Dlaczego nie zostają? Bo nie ma pracy. Dlaczego nie ma pracy? Bo wszystkie zakłady zostały skasowane. Musimy przywrócić miastu tożsamość miasta, w którym coś się dzieje, tożsamość miasta, w którym jest sens zostać i jest po co zostać.
Słyszałem, że rozpisał pan jakiś konkurs. Na czym ten konkurs polega? Dla kogo? Kto może w konkursie wziąć udział? No i jakie są nagrody?
Każdy, kto ma pomysł, a warto, bo nagrodą główną będzie przelot nad Łodzią. Jak promować Łódź w Europie? Co takiego Łódź ma, czego Europa może potrzebować i co może Europę zachwycić? Kto z Państwa wskaże takie miejsce? Kto wskaże najciekawsze? Ten otrzyma nagrodę. Zapraszam do zabawy. Chcę poznać Wasze problemy i to, co uważacie za ważne. Zapraszam do swojego biura na Sienkiewicza 18. Chcę porozmawiać o Waszych problemach i o tym, co trzeba w Łodzi zmienić. A trzeba zmienić dużo.